Hej, hej, z tej strony Matroksu. Witam Was serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w jakiś survival. Będziemy próbować przeżyć. <laughs> Przeżyć co? O kurde, ty tam się wali. I co, ja tam mam być? To ja nie chcę. To już wiem, że na młyn nie mogę wchodzić. <laughs> Co tam się dzieje? Widzicie to? Co to jest? Ja tak nie chcę. Albo chcę? A wy chcecie? <laughs> Ej, siema. Freddy Krueger, ale masz sweter fajny. Daj przymierzyć. W ogóle, jaki ty jesteś obciasny, ty. Normalnie model roku. Dziewczyny będą cię oglądać. A ja chcę, żeby mnie oglądały. Żeby mnie oglądały. Matroksa, Matroksika, Matroksu. Ty nic nie widzę. Survivors, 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 Survivors. My English is very good. <laughs> O kurczę, siema ekipa, co tam? Ziomale. Ale masz fioletowy, ładny kostium. Maja Faja. <laughs> Maja Faja. Ej, nie zachęcaj mnie. Dziewczyno, dziewczyno. Dominik, Daniel. Cześć. Buszmenek, kurczę, powiem ci, Buszmenek wygląda jak Final Fantasy. Co to? Multi-disaster. 4. Czyli co? 4 razy będę mógł się urodzić? <laughs> Okej, dobra, dobra, działamy, działamy, działamy. Co tutaj, co tutaj, co tu? Ach, tu jeszcze nic chyba. Tu jest woda, chcę się wody napić. Ej, ty, nie skacz po krzyżu. Wieśniaku. Nie, oczywiście, że żartuję, nie obrażam nikogo, ale tak, żeby się... Kuba Sawicka. Kuba Sawicki. Kuba Sawicki. Kuba. Aha, ty masz dwa imiona, ale ty słuchasz muzyki, ty mnie nie słyszysz. Ja do ciebie wołam, ziomal, ej. Czerwona czapa. O kurczę, jo, jo. Chcesz być na topie. Acid rain, stay indoor. O kurde, o kurde, o kurde. O kurczę, jakiś rain, rain. O Jezus, ty, nie zabiło mnie, czy mnie... Czapkę mi zwiało. Ty, żyje czy nie? Ty, klocek się przede mną zaczął, ale fart, ale fart. <laughs> Jestem, jestem, żyję, żyję. Szybko pod drzewo, pod drzewo. Nie wiem, czy to mi coś da. Ty, faktycznie. Ja nie wiem, jak ja to przeżyłem. <laughs> Widzieliście to? A pod drzewem nie można się chować, jak jest, nie? Jakieś tam burze, podobno. Tornado. Czy co to jest? Pali się? Nie, tornado. Nie pali się. Tornado, nie pali się. Ale czapkę mi wzięło. I co, ja jestem teraz łysy? <laughs> Ej, ty też jesteś łysy. Wszyscy jesteśmy łysi. Ty byłeś u tego samego fryzjera, co ja? Ej, ziomal, ale ty jesteś wypakowany. <gasps> Ty nie masz ręki. Ziomal. Jak ty będziesz, kurczę, pić mleko w nocy?
Biedaku, a krew ci nie leci. <laughs> Patrzcie, jakie tornado. Straszne, straszne. Auga, auga, auga. To jakiś język hiszpański. <gasps> Zginąłem. Zabiło mnie. O kurcze, o kurcze. I co teraz? No nic, wchodzimy po schodkach. Zobaczymy, co będzie dalej. <laughs> Ale fajne, fajne, nie? Ale się boję, powiem ci. Powiem ci, powiem wam wszystkim. Dziękuję bardzo za suby, dziękuję bardzo za lajki, wszystkie za komentarze. Jesteście kochani. Mam nadzieję, że będziecie mi dawać tego więcej, więcej, coraz więcej. W ogóle zauważyliście mój nowy baner i nowy awatar. Tak będę się teraz panoszył. Mam nadzieję, że się podoba wszystkim. A co to? Co to ty? Ty masz dwóch ziomków koło siebie? To są golumy jakieś z Diablo. To nie ta gra. Adidas. Ej, ale odjechany kostium. Ziomal, ale to ci nie pomoże w survivalu. Party place. O tak, mamy weekend, to lubię. To lubię. Party place. Party place musi być. O, siema, dyskoteka, tańczymy, tańczymy. Iu, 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 siu, siu. Ej, ty ziomal. Ty jesteś w dresie, ty nie możesz tańczyć. Wchodzimy, wchodzimy. Co to jest? Stateczek znowu jest. Popatrz, to jest taki jakiś park, a ja bym tam nie wchodził do góry. Na samą górę. Nie wiem, ja bym się bał. Ja bym się bał. Nie wiem, co tu teraz będzie, żeby przeżyć. A co tu woda leci, patrzcie. Ale kulki jak grat. <laughs> Cały Roblox. No nic, na koniku się przejdziemy. Ej, nie ma miejsca, ty też szukasz? Ty masz maseczkę, ty jesteś przygotowany na COVID. Bardzo dobrze, a tu jakiś pan, będziesz polewał winko wieczorem na pewno jakieś takie. Oczywiście bezalkoholowe. Nie ma co, nie ma co. I patrz, wchodzimy. Zgredwart. Zgredwart. Boże, jakie ksywki niektórzy mają. No ale nic, wchodzimy, zobaczymy, co tam jest u góry. O, ale mam pupę. Vulcan eruption. Get away from the volcano. No to tu chyba będę bezpieczny, nie? Czy nie? Jak myślicie? Jako jedyny tu jestem. Wchodzi tu gdzieś jeszcze? Nikt nie wchodzi. Ej, ale wulkan, erupcja, powiem wam, że masakra. <laughs> Nie dosięgnij mnie, nie dosięgnij. Patrzcie, jaka ładna pogoda. Tu erupcja wulkanu, a tutaj takie... Ej, ej, ej. Co tu się stało? Co tu się stało? Jest, pięknie. To mi się podoba, to mi się podoba. Hej, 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 gdzie jesteś? Co już? Kończyło się? Nie, dalej to trwa. Może nie schodzimy na dół, nie? Bo kurczę, nie wiem. Jest tam ktoś w ogóle przeżył? Tam ktoś, patrzcie, tu jeden trup, tu... A tam jeszcze lata jakiś ziomek. Ej, ziomek, ziomek. Ej, ziomek. Gdzie ty jesteś? Co ty robisz? Dalej to leci? Dalej to leci. No nic, spróbujemy przeżyć. Będziemy tu stać. No sorry za nudny odcinek. Nawet nie mam z kim pogadać tutaj w grze. No bo z wami zawsze lubię gadać. <laughs> Zawsze, zawsze.
Ale wysoko. Bo się boję wysokości trochę. Wy się boicie? Na pewno. Ziomal, ty jesteś na wulkanie? Ty, oni się na wulkanie schowali, patrz jakie co to w ogóle jest? Jak wyście tam weszli w ogóle? Ach, tędy można wejść. Patrzcie, jakie ziomale. Ty, ale tam jest bezpiecznie na pewno, nie? No, patrzcie, jaką czapę fajną. <gasps> Nie spadnij, nie spadnij. Po co się ruszam? Stoję w miejscu, nie ruszam się. Nie ruszam się, w ogóle się nie ruszam. Yeah, udało się. Husky przeżył. Kurw pops. Matko je syna. Ropek. Jakie wy macie ksywki? Jakie wy macie ksywki, ziomale? Monkę, ty, twoja głowa tu leży. Co to, wybuch bomby? <gasps> Monkę zginął. <laughs> Dopadło go. Ty, a ty masz mało życia. Kuba Sawicki, Kuba. Kuba, pozdrawiam cię. Kuba, chodź tu do mnie, Kuba. Wpadaj tutaj do mnie. Pogramy. Wpadaj, wpadaj. O, teraz będzie kolejna rzecz. Do przeżycia na pewno. Patrzcie, drzewka jakie ładne, kwadratowe. Kurczę, tak w prawdziwym życiu. Do kwadratu. <laughs> Matko jest syna. Ej, matko jest syna. Ej, ty matko. Ty Pippi Langstrumpf. Gdzie masz konia? Maja Faja. <laughs> Maja Faja. Ej. Ty ziomal czy nie? Czy ziomalka? Monkę. Monkę to jak Monte, ty. W Auchan jest Monte. Takie masz kolory nawet. Biało-czarne. Idź się pomieszać i zjedz. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Zobaczymy, co tu jest grane. Co teraz będzie, myślicie? Ja zaczynam się bać. Co tu może być dzisiaj? Tsunami. Higher ground. No to idziemy do higher ground. Tsunami, Jezus. A tu da się wejść wyżej? Jest, da się. O, nie chcę spaść. Nie chcę. Spadaj, spadaj. Ziomal. Ziomal, wbijamy tu do góry. <laughs> Wejdziemy na nich, wejdziemy. Nie uda się. Uda się, uda się, ziomale. Ziomale. O, jakiś przyjaciel. Cześć, dodajecie. No tak, pewnie. Wszystkich was lubię. Zasubskrybuj, mam nadzieję, że suba dałeś. Stoimy, nie ruszamy się. Idzie tsunami, idzie tsunami, idzie tsunami. Nie popychajcie mnie. Faktycznie, ale fala, patrzcie. I co? No i co? I kto tu miał to przeżyć, te tsunami? Ty ziomal, ty przeżyłeś? Jak ty przeżyłeś? Ty miałeś strój pływaka? <laughs> Łódź podwodną. Monkę, Monte, chodź tu, jestem głodny, chcę cię zjeść. No dobra, patrzymy przez ten taras widokowy, co tu będzie się dziać. Czekaj, widać tu coś w ogóle? Nie. Patrzcie, te tsunami przeszło. A jest tu coś. To tam jest? Ty, co ty tam robisz? Ty sam przeżyłeś? No jak się cieszy, patrzcie. Hi, hi, hi. Zadowolony, ale co z tego? Co z tego? Co z tego, jak i tak będziesz musiał zaraz znowu przeżyć? Nie ma tak lekko, nie ma tak lekko. O, cześć, ja tu pogadam sobie, randeczkę sobie zrobimy. Hej, palisz? Palisz fajki? Nie, to dobrze, bo ja też nie. Papierosy są bardzo złe. A ty jesteś cały czas uśmiechnięta. A, to znaczy, że moja gadka jest fajna. Kajozga.
O. O. Tylko jedna osoba przeżyła, no, popatrzcie. A my tu dalej sobie pogadamy. No i wiesz, i byłem wczoraj na imprezce i poznałem takiego fajnego <clears throat> kumpla i mamy się spotkać, wiesz, i... Co? Co mówisz? A, dobra, dobra. Żakiecik? Jak to przeżyć? Co? Ty, ja nie wiem, co ona gada. Mamrocze. Buszmenek. Buszmenku! Buszmenku! Ty musisz wejść do lasu, żeby przeżyć. <laughs> Ty, ale domek, hacienda. Idziemy na imprezę wszyscy. Musimy się fajnie bawić. A co tu jest? Ty, patrzcie, stół jadalny. Tu nie ma jedzenia, ja jestem głodny. Zaraz pójdę chyba do lodówki coś zjeść. <laughs> Nie no, tak późno się nie je, co ty? Łóżko. <gasps> Łóżko z klocków, to musi być twarde. Patrzcie, szafeczka, wszystko tu jest, oczywiście. Ktoś, kto to tworzył, to pomyślał o wszystkim. Dobra, idziemy na pięterko, jak w Albandii. Peggy, idziemy na pięterko. Tu jest wygodnie. Dużo miejsca. <gasps> Rain, stay indoors. No dobra, jesteśmy indoor. A co się stało? To ja żyję dalej. Czapkę mi urwało. Jezus Maria. <laughs> Uciekamy, uciekamy. Może tutaj, bo indoor, indoor, indoor. No to tutaj bardziej, nie? Staniemy, schowamy. Ale co to za deszcz, ty? Jakiś naprawdę ten deszcz jest. Co tu się dzieje? Daniel, uciekaj, uciekaj, Daniel. A ten przeleciał jak, kurde, Iron Man. Daniel, masz mało życia, zginiesz. Chodź tu do mnie, chodź tu, kochany. Chodź, tu jestem, tu jestem. Ty, oni się tam ogrzewają. Jezus Maria. Ty, żyje, patrzcie. Ty, żyje? Ty, patrzcie, żyje. Jestem w basenie, ale żyję. Uciekam, uciekam, szybko, szybko pod drzewko. Ale bug, ale bug. Ty, ja nie mam nogi. Ja nie mam nogi. <laughs> Ała, ała, ała. Ale patrzcie, dalej uśmiechnięty jestem. <laughs> Dobra, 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 działamy, działamy. Ale co nam? Jezus, ale deska przyleciała koło mnie. Staniemy sobie tu z tyłu, żeby nas nie dopadło. Czerwone, czerwone, patrzcie. Coraz mniej życia mam. Ale jeszcze, <gasps> jeszcze. Jezus, Jezus. Szybko, szybko, szybko. Co się dzieje, co się dzieje? Ej, stoję pod drzewem. Co się dzieje? Czemu mnie to uderza? No, no, uciekaj, uciekaj. O, ty już masz minę taką, jakbyś zjadł, kurczę, 5 kebabów. Jest, zginęłem w ostatnim momencie. Jaki pech. Przepraszam. No nic, no nic, no nic, nic nie zrobimy. Husky przeżył, to najważniejsze. <laughs> Patrz, sanepid body. <laughs> Sanepid. To będziesz sprawdzał, czy <clears throat> jesteśmy czyści? To jak, patrzcie, ale rozpierdziel. <laughs> Aż mi smutno. Wyspa leży. A ty co? Śmierć? <laughs> Śmierć? Skoczyłaś z wysokości? No jesteś niemożliwa. Ale do wody. Manic Mission. Mansion, przepraszam. Co to za hacienda będzie? A jest to. Ale to już było. Czy nie? Patrz, królu, wchodzisz czy nie? Ty jesteś królem z maską. A, cwaniakuj, cwaniakuj. Dobra, idziemy. Ropek. Ropek, ty co? Ropę masz? Ale masz fajne wdzianko. 8. To prawie jak Lewandowski, tylko jednego numeru brakuje. <laughs> Jest sanepid, chodź. Ty, gdzie masz tutaj listę? Sanepidy chodziły w tym roku i w zeszłym, nie? Po restauracjach? Straszne, straszne. Dobra, dobra, działamy. Idziemy do góry. Idziemy do góry, idziemy. Ale piękny widok. Jest, jak na wakacjach. Mam nadzieję, że w tym roku byliście. Wirus. Uciekamy. O nie, ktoś mnie dotknął. Jak to się stało? Przecież unikam ludzi. Idę do wody. Jezus, ja zginę. Ja zginę. No nie, no nie, no nie, no nie. I co? I co? Dotknęli mnie. No przecież unikam ludzi. Przecież nie dotykam. Uaa! Troszkę zostało. O Jezus, ty, tam leżał. A nie, już po mnie. Przepraszam. <laughs> No nic, no nic. Co zrobić, co zrobić? Gramy dalej. Gramy dalej, zobaczymy, co tu jeszcze jest ciekawego. Ale ty masz księgi, ty, Harry Potter. Daj poczytać, daj poczytać. Nie skacz tak, daj poczytać. <laughs> Bąkę, bąkę, no nic, no nic. Dobra, dobra. To wystarczy na dzisiaj. Sorry, że taki odcinek nudny może z survivalu. Mam nadzieję, że będzie się podobały kolejne. To już będzie na kompie w super grafice. No i zobaczymy, jak gramy. Pozdrawiam Was, subskrybujcie, lajkujcie, dawajcie komentarze, dzielcie się z ziomalami, ziomalkami, że taki Matroksu jest i będę bardzo wdzięczny i na pewno się jakoś odwdzięczę. Pozdrawiam wszystkich, cześć.